Kolejny piękny poranek u nas nad górami. My się właśnie pakujemy, jedziemy, odwieziemy syna do przedszkola, a sami ruszamy Błażej do fryzjera, a ja z córką na szybkie zakupy w tym czasie. Miałam iść na zakupy z córką, a córka śpi. <laughs> Tak więc zostałam z nią w aucie. Jakby liczyliśmy się z tym, że to może się tak skończyć, bo przecież jesteśmy w porze jej drzemki, no ale tylko taka godzina była dostępna na tą wizytę. Ja w ogóle nie jestem dzisiaj, jak widzicie, <laughs> umalowana ani nic, dlatego że rozpisałam wczoraj nasz plan i stwierdziłam, że dzisiaj to jest chyba jeden... Dzisiaj jest po prostu jedyna opcja, żebyśmy zrobili tą sesję świąteczną. Więc do sesji świątecznej chcę umyć włosy, umalować się, tak wiecie, typowo na świątecznie, z czerwonymi ustami i tak dalej, więc wolę sobie ten makijaż zrobić na świeżo od razu przed zdjęciami, ogarnąć to wszystko, niż po prostu potem poprawiać i jakieś chocki, klocki robić, tak więc no. Więc ja sobie posiedzę tutaj, poedytuję trochę, poczekam na Błażeja, no a potem będziemy właśnie jeszcze załatwiać różne sprawy, bo jeszcze jedna rzecz nam wyniknęła, którą musimy zrobić, także ale nie powiem wam, że masakra. Ile jest rzeczy do zrobienia przed świętami i przed tym <laughs> wyjazdem do Polski, to ja czasami mam tak, że czuję się właśnie taka... Jezu, zawsze mi brakuje tego słowa, bo słowo po angielsku overwhelmed jest taka super, jest taka super. Widzicie? Nawet mam problem z mówieniem. Przeciążona. No dużo tego jest, ale spoko. Mówię, lubię latać do Polski, więc jak już będziemy w Polsce, to będzie subcio. Po prostu pewne rzeczy, wiecie. Dorosłość mnie dopada. <laughs> Straszne to jest, że mając 40 lat mówię, że dorosłość mnie dopada. No, tak to jest, jak człowiek jest wiecznym dzieckiem. Że tak powiem, pospać za długo nie pospała, tak więc już jesteśmy w drodze do Dealza slash Pepco i połazimy tam, zobaczymy, czy jest coś, co możemy kupić pod kątem świąt, a jak nie, to po prostu sobie połazimy. Na razie jest duża ekscytacja, bo jest dużo autek, ciężarówek i innych tego typu historii. Czy to jest zakup odpowiedni dla mojego wieku? <laughs> Chyba nie bardzo, co? Ale i tak wezmę. Ej, to jest całkiem cute, powiem wam. Nie wiem, czy to jest... Tak, to jest kominek w kształcie Mikołaja. Tutaj mamy wersję bałwankową. Fajnie to wygląda. A tu jest jeszcze kula. Tutaj mamy jeszcze wersję świeczkowe. Jest tylko jeden gingerbread. Ciekawe, czy były kominki gingerbready. Gdybyśmy tylko nie mieli pierdyliarda kubków w domu, to ten bym wzięła. Nie mogę wam go pokazać, bo mam jedną rękę. W drugiej trzymam zakupy. <laughs> Więc Ten mi się podoba i jest duży, jest naprawdę duży. I jak zwykle niby nic nie kupiłam, a 40 euro pykło. Ale prawda jest taka, że udało mi się złapać dwie pary dresów dla siebie, bo już te, co mam, są takie trochę nie bardzo. I też <laughs> fajną bluzę z mini znalazłam. Chyba za 5 euro. Właśnie taką dużą białą. Czarne były jeszcze. One były za szóstkę, ale stwierdziłam, że tych ciemnych rzeczy mam bardzo dużo, więc zaryzykuję z białą <laughs> i zobaczymy, jak to będzie. Córce też znalazłam sweterek, synowi kapcie. A dla męża nic nie znalazłam, to jest najgorsze, a szukałam. No ale to wiecie, to jest taki sklep, że ciężko wyczuć. Nie chciałam mu kupować kolejnych gaci, bo to bez sensu.
Przed i po.
Błażej zaproponował, weszliśmy do polskiego sklepu, żeby jeszcze pierogi kupić. Katy z kapustą z grzybami, gotowe.
Tak jest.
Jedyne jakie są z kapustą i grzybami, to są mrożone, tak więc musimy wziąć mrożone. Lepić nie będziemy. Co tam, mężu, znalazłeś?
Piękne opakowanie na ciasteczka.
No cute całkiem, jak chcecie komuś prezent zrobić, to tutaj o, jest też, to jest chyba puszka.
No. Tutaj tak samo.
Tak, i to można potem na skarbonkę zostawić. Ojejku, jaka ta ładna.
No.
Śliczne są. No czad. Jest jeden kumpel, a tu jest druga kumpelka nowa. Kto to jest? <laughs> Kto to miś? Tu jest, chciałam wam pokazać, bo sobie mierzonko robiłam od razu tego, co kupiłam. To jest ta bluza. Ona nie jest jakaś super luźna, ale jest okej. Myślę, że nawet do jeansów będzie spoko. I to są te mniejsze, to jest sztanga Błażeja. <laughs> To są te mniejsze dresy, więc one są takie bardziej trochę jak leginsy, ale są bardzo wygodne. To nie jest też tak, że wrzynają mi się czy coś. Natomiast wzięłam drugie niebieskie i zaraz je przymierzę <laughs> i zobaczymy, jaka jest różnica, bo te są w pojedynczej XL-ce, a tamte są w podwójnej i bluza też jest w podwójnej, o dziwo. I to jest w ogóle, bo te są niby większe, bo niby są z metki rozmiar większe i model niby ten sam, bo też tutaj na jednej stronie mają kieszeń, tu mają kieszenie, a wydaje mi się, że są ciaśniejsze w ogóle i tu w udach je czuję, że są ciaśniejsze i nawet na łydkach. Znaczy są spoko, ja w nich będę chodzić, ale <laughs> powiem wam, że no, ciekawa sprawa. Tak czy siak jestem zadowolona z moich zakupów w ciemno. Zaraz wam jeszcze pokażę, co tam było. Już nie ma jakoś bardzo dużo rzeczy. Kaczka, <laughs> którą widzieliście razem z misiem, no to też córka wyhaczyła, więc jej wzięłam. Oprócz tego wzięłam dla niej taki sweterek. Mamy sweterek z tej serii, tylko rozpinany i w poprzednim rozmiarze. I on był za 3,50. On jest na ten rozmiar, który nosi teraz. Jest fajny, długi, więc będę jej mogła do leginsików założyć. Może nawet do rajstop, nie wiem, bo ona nie jest jakoś super, super wysoka. Wzięłam całą masę, słuchajcie, naklejek. Wzięłam, wiecie, ja teraz mam fazę na literki, więc wzięłam takie literki.
I wzięłam sobie jeszcze z tej linii, bo jest u nas w Dealzie jest coś takiego jak weź dwie, zapłać za jedną, jeśli chodzi o naklejki, więc dla siebie <laughs> wzięłam te. Tutaj są takie holo, tutaj są złote, tutaj jest różowe złoto. Wydaje mi się, że te złote mam, tylko że w innej czcionce. I dla dzieci wzięłam takie trzy świąteczne zestawy. Nasza córka kocha naklejki. No i też wzięłam z tej regularnej kraftowej sekcji właśnie takie, one są srebrne niby z brokatem. Dla syna wzięłam kapcioszki z zygzakiem McQueenem, bo te, które nosi, też swoją drogą z Pepco, już dziura mu się wyciera na palcu. Wzięłam z Vanisha do przetestowania odplamiacz, a generalnie raczej zamawiam to mydło galasowe, takie w płynie z taką szczoteczką. Pokazywałam Wam je zresztą, ale mówię, przetestujemy czegoś innego, co może będziemy mieć na miejscu, bo to kosztowało 5 euro, więc cena jest bardzo podobna do tego mydła galasowego. Wzięłam te gwiazdki, bo przez te pryszcze ostatnio tak stwierdziłam, że może ja też powinnam jak dziewczyny nastolatki nakleić sobie gwiazdkę i mieć to wszystko w nosie. Wzięłam sobie jeszcze takie koperty. One są na zatrzask do segregowania różnych rzeczy. Wiecie, ja mam tych różnych pierdół na biurku tam dużo i wzięłam jeszcze, bo był naprawdę tani. Stwierdziłam, że nawet jak zamawiam takie rzeczy z Temu, to one są bardzo drogie, bo taki zamówiłam sobie taki organizer, tylko że on ma w środku 30 takich małych pudełeczek. No to on w najlepszym wypadku za niego dałam chyba 4 euro. To nie jest jakoś bardzo dużo, ale za to zapłaciłam euro 50. Także to też może być fajne na jakieś właśnie takie drobnostki. I ostatnia rzecz, którą wzięłam, to są literki, cyferki drewniane. Mam literki i wiem, że mi się przydały do nawet tworzenia jakiegoś napisu na albumie, na zdjęcia, jak dawaliśmy rodzicom Błażeja na któreś święta. Chyba 2 lata temu robiłam im album z naszych zdjęć ślubnych. To właśnie użyłam literek takich drewnianych, a cyferek tam nie ma, więc wzięłam te. No i tyle. I całe zakupy moje <laughs> dzisiejsze. Jeszcze Wam to pokażę. No autentycznie, to są XL-ki. Za nie dałam nawet mniej, bo za nie dałam 4, a są w sumie fajniejsze i bardziej mi pasują. Chociaż mówię, w tych niebieskich też będę chodziła. I to jest podwójna XL-ka za 6 euro. A te się wydają <laughs> dużo wygodniejsze, także rozmiar to rozmiar. A może się okazać, że macie nawet 3 różne w tym samym sklepie. Zdecydowaliśmy się na tą sesję świąteczną dzisiaj, ale wszystko, co może iść nie tak, idzie nie tak, bo w zeszłym roku, jeżeli oglądaliście nasze pseudovlogmasy, to kupiliśmy, znaczy ja zamówiłam tło na Temu, <laughs> takie świąteczne do zdjęć. Nie ma go. Ładowarki do lustrzanki, do baterii nie ma. Nie używaliśmy jej, wydaje mi się, że właśnie od tamtego czasu wcięło nam. Nie jesteśmy w stanie ani jednego, ani drugiego znaleźć. Także dzisiaj już po całej masie nerwów po prostu będą zdjęcia, podejrzewam, moim telefonem I na naszej kanapie koło choinki, no bo nic innego nie wymyślimy, a no nie ma jak inaczej się zorganizować, także ja podsuszyłam teraz włosy, muszę jeszcze rozczesać, bo mi się tu szopa po suszeniu zrobiła. I jeszcze tylko szybko zobaczymy sobie, co jest w kalendarzu adwentowym od Kingi. Dzisiaj mamy 19, czyli jest naklejka, jutro będzie taśma. Subcio. Już prawie kończymy, słuchajcie. Już prawie święta. Ta, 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 ta. Ojej, coś mi się tu... O, dobra. Mamy kolejny arkusz muzyczny, tylko z tymi dziewczynami teraz takimi mniejszymi, żeby łatwiej było, czyli te dwa arkusze, które mieliśmy poprzednim razem, są tak jakby tutaj połączone w jeden. Bardzo fajnie. Także kalendarz otwarty, włosy wysuszone, idę znieść nasze świąteczne piżamy i robimy te zdjęcia, bo mój mąż już jest na skraju z tego co widzę. 3 kawy dzisiaj pił zimne, bo za każdym <laughs> razem coś, ale... No, idziemy robić zdjęcia. No sesję zrobiliśmy telefonem i na tamtej kanapie przy choince. <laughs> No, powiem wam, że jak to przepuściłam przez filtr w Lightroomie, to nie odczułam jakiejś większej różnicy, że nie robiliśmy tego lustrzanką. Dlatego, że nasze zdolności robienia sobie zdjęć lustrzanką nie są jakieś super hiper, więc no po prostu było wystarczająco. Ale nam się trochę plan na jutro rypnął, bo właśnie przyszła wiadomość z przedszkola, że jutro zamykają o 11:30. Więc nasz plan, żeby odstawić syna do przedszkola, jechać do miasta, załatwić zakupy i wrócić, no niestety nie da rady, dlatego że my potrzebujemy przynajmniej 50 minut w jedną stronę, a skoro on będzie w przedszkolu raptem 2,5 godziny, nie zdążymy. Tak więc musimy się zastanowić, jak rozwiązać jutrzejszy dzień, bo miało być tak, że mieliśmy to załatwić, odebrać syna z przedszkola, wrócić, coś zjeść i Błażej miał sobie popracować, bo no jakby wyszło mu tam jeszcze kilka rzeczy i no po prostu potrzebuję jeszcze tego czasu przed świętami i tak go to rozplanowałam, że właśnie tak miało to być. Widzicie, ja sobie planuję, a tu no niestety. Tak więc teraz jeszcze pójdziemy na górę. Dzieciaki już tam są, on już je przygotowuje do kąpieli. Ja zaraz do nich dołączę i oprócz tego jeszcze mam prezenty do spakowania. Tak o, taki dzień kolejny minął. Ale muszę wam właśnie, mówiłam wam o tym na Instagramie, ale muszę wam powiedzieć, ta szminka, którą mam, no normalnie petarda, jestem pod wrażeniem, dlatego że to jest ta szminka z kalendarza adwentowego z Bourjois 07 Fuchsia Cha Cha Cha. I to jest z tej linii Rouge Velvet Ink, czyli to są te długotrwałe pomadki. One, jak tak się ociera, to tak delikatnie, widzicie, paluszek się zaróżowi, ale to nie ma dramatu, naprawdę ładnie wygląda i mam już kilka godzin, co prawda nie jadłam nic w tym czasie, więc przy jedzeniu tłustych na pewno się zje bardziej w środku, ale tak to wygląda naprawdę.
Daję okejkę. Dzisiejszy elf psotnik jest trochę bardziej psotny niż zwykle. Ten psikus jest generalnie już tak na skraju, bo ja tych wszystkich właśnie czekoladowych z kupami to no nie jestem fanką. No ale gacie jeszcze jestem w stanie zaakceptować, <laughs> tak więc dzisiaj elfy utknęły. Jeszcze szybko Wam pokażę jedną rzecz. Dzieciaki się kąpią, więc może być głośno, dlatego że wczoraj rodzice przywieźli też dary losu, <laughs> tak zwane, od mojej szwagierki. Ona była na jakichś przecenkach w Tesco jakiś czas temu, dzwoniła do mnie i kupiła mi kilka rzeczy na przyszły sezon Pumpkin Crew. I słuchajcie, to jest bluza, która była przeceniona z 18 euro na 3,42. I do tego mam też kieckę. To jest jedna, czekajcie, bo mam tak na dobrą sprawę dwie, tak. Mam jedną taką i do niej jest nawet, słuchajcie, opaska, taka tutaj, o. I ona też była z 3,33 przeceniona z 20. I dla mnie i dla córki machi machi, tylko tyle, że będę musiała poczekać, bo to jest dopiero jak córka będzie miała jakieś, pewnie podejrzewam 4 lata, nie szybciej, bo ona jest przecież <laughs> mniejsza niż rozmiar pokazuje. No to mamy takie machi machi sukienki. Ja mam taką, a ona taką. Tak więc one są bardzo, bardzo podobne. I moja była również za 3,42 przeceniona z 18, a jej, słuchajcie, była za, uwaga, euro 28, przeceniona z 9. Także moja szwagierka królowa promocji i przecen załatwiła nam <laughs> coś takiego, ale z tej bluzy bardzo się cieszę, bo ją już na pewno w przyszłym roku założę. Jest cute. I słuchajcie, ona jest dosyć duża, powiem wam, że jest sporawa i to jest rozmiar XL. Ja nie wiem, czy to w ogóle nie jest z męskiego działu, ale mi to nie przeszkadza. Ma fajną jakość, to jest najważniejsze. W pseudovlogmasie pokazuję wam halloweenowe rzeczy, no to tylko u mnie takie coś.